Lo, kolano. Pograłem trochę przed chwilą, ale to nie tak długo nie grałem w sumie. O kurde. Mogę sobie następnego peta kupić, jej. Kupujemy kolejnego peta, kochani. Uwaga, to jest rare. Co mam na, na, najlepszego?
Auta.
Ale że od razu go dropłem? Dobra, to sprawdzamy, lecimy.
Fury.
Jeszcze jeszcze nie mogę. A spróbuję ten na przykład przynieść. sto dwadzieścia siły potrzebuję. czterdzieści cztery. Idę wyładować siłę ko moich, moich ten. Co ja co ja mogę pakować? A już pakowałem? Kiedy? No, mogę dwa. Mogę dwa? A mogę trzy? Nie, mogę maksymal dwa. Widzowie, ja zaraz przejdę. Bardzo ciężko haruję. Mamy dwadzieścia dwa siły. Chyba mogę trzy. Mamy sto dwadzieścia tego i ten. Lecimy. Aj, sorry, za, jeśli to słyszycie, to sorry, bo ten młody ogląda sobie bajkę. Prze- daj się przyznać, typie. Wiemy, że ty oglądasz. Oni w sumie też wiedzą. Dobrze, mamy trzysta tego, możemy wyładować siłę. Typ, zobaczycie, jaki jest silny. Ja nie wierzę, że na początku filmiku zdropłem ten takiego mega mocnego peta. Nie? Sprawdzamy. O, piasek. Aha, dobra. Ile, ile mogę maksymal?
Ninjago.
A, maksymal dwa mogę. A to się ten na luzaczku przenoszę teraz. Na luzaczku.
Deski.
O, no, ej, kurde, czterysta już? Mocno idzie. A. Ten, to jest bardzo fajna gra. Polecam ci, którzy lubią chodzić do szkoły. Nie jestem, ale obiecałam się kiedyś u youtubera. Takie, takie pomyślałam, ej, bo ty jesteś youtuberem. To czemu ty to nie zagrasz? No i tak się, tak se zagrałem.
Deski na zimę.
A i sorry za niego, widzowie. Po prostu lubię zagrać, młody. Nie. A. Widzicie to? Taki czerwony. Jak, subs-, jak subskrypcja, to zostawcie. A to biały. Jak like. Nie? A jeśli macie czerwony, o, o taką czerwoną, to zmieńcie szybko ją na szarą. Naprawdę, polecam. I napiszcie komentarz szkoła. Wtedy mam przytnę serduszko. O, zaraz będę już miał ten chyba milion. Tak będę miał milion teraz? Nie no, tysiaka po prostu. A szkoda. Szybko zgarniam to. Mam dziewięćdziesiąt siedem siły już. A to są to, ja jeszcze to na...
Spiderman na telefon siecią.
Ja jeszcze to, ja to sobie na luzaczku zrobię. A ile mogę? Trzy? Mogę maksymalnie jeden. Ja mam już tysiaka od razu, fajnie. Dobra, widzowie. No to jest fajna gra, na-, polecam. No ale też bardzo ciężko się gra. E, ten. To jest Bagman. Bagman razem. Simulator. Mamy siedemset już, więc spróbuję przynieść te dwa. Widzicie ten YouTube? No właśnie na tym nakręcam. Mam tysiąc osiemset. Będę takie dwa jeszcze raz. To waży pięćdziesiąt kilo.
Oryginalny Spy...
Mamy dwa, dwa tysiące już.
Oryginalny Spider-Man.
Wy tam se oglądajcie, widzowie. Teraz będziecie mogli w to pograć. Naprawdę. En, ten link, będziecie mieli link w koment. Ej, co jest?
A, po prostu dobra, kapisza. A tu ile kosztują pety? A, dobra. Mamy dopiero jeden. Zobaczymy, ile zarabiamy. To się mogę sobie peta kupić. Nie? Na razie nie jestem takim dobrym youtuberem, ale z waszą pomocą. O, epic już. Już najrzadszy. A, już wie. Dobra. Mamy dwa lepsze pety. trzydzieści dwa, trzy, dwa, czekaj. dwa, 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 siedem, jeden.
Mek, jak się nazywa ta nowa bajka?
Czekaj, czekajcie widzowie. Dobra, jestem widzowie.
A mam.
Zakładamy sobie te dwa pety teraz. Oj, ale ten pet duży. Czemu mu nogi latają? Bardzo dziwne. O, nie mogę tego plecaka. Idę właśnie teraz na wycieczkę, widzowie. Wycieczkę. Tu dwa... Tu dwa tysiące potrzebujemy siły. O, to mamy sześćset musimy, dobra. Mamy dwa, mamy dwa koła, więc szybko to zrobimy. Ja tu będę miał chyba dwa. Nie, jeden na razie. Lecimy, widzowie. Mamy od razu dwa koła? To mogę jeszcze dwa razy przynieść. Ej, co jest? Czekajcie, widzowie, za chwilę wracam. Widzowie, teraz to będzie część druga jeszcze. A teraz skończymy odcinek i zobaczymy się w następnym. Żegnajcie, papa.